Partnerem kanału jest sieć budowlanych hurtowni internetowych SklepyGT.
Siema ludzie, jak widzicie po moim ubiorze, przyszła długo wyczekiwana albo i nie jesień i zrobiło się naprawdę zimno. Mamy godzinę 11:27, a data, która jest na zegarku, to jest 10 października, nie, 9 października. Myślałem, że jest 10 września, ale nie. I słuchajcie, i tak w tym roku bardzo długo unikaliśmy rozpoczęcia sezonu grzewczego 2023/2024, no ale niestety on już nadszedł. Wczoraj w nocy około 12 wieczorem, jak się kładłem, sprawdzałem zegarek na zewnątrz, pokazywał minus 2 stopnie u nas na polu. Z rana było to gdzieś już na plusie plus 1, ale temperatura w domu obniżyła się do 20, a dziś z rana do 19 stopni. Tak więc temperatura, która jest komfortowa, no a ona jest gdzieś około 22 stopni, dawno przestała być aktualna na naszych termometrach. Cieszy się jedynie Teodor, bo to jest dla niego idealna temperatura, ale my musimy niestety to zmienić. Tak więc dzisiaj zaczynamy sezon. Zobaczcie, że worki już wyciągnięte. Sezon zaczynamy od trochę słabszego ekogroszku. <laughs> Mamy taki wybór. Ten ma akurat 24 megajoule, kilojoule? Chyba kilojoule. Tak więc on jest troszeczkę słabszy, to jest klasik. I chodźcie, zobaczcie, ile jeszcze tego groszku mamy. Jak wiecie, że ta baza, która tu jest, powstała głównie po to, żeby ten ekogroszek tutaj schować. Tak więc no jedna, druga, trzecia, czwarta. Z 5 ton jeszcze mamy. Spalamy do 1,5 tony rocznie, tak więc jeszcze damy radę trochę przeżyć, nie? I mamy tutaj na wierzchu, będziemy w tym roku palić, wiecie, tak jak mamy dojście, nie będziemy przebierać, bo to nie ma sensu. Tak więc tu jak klasik jest na wierzchu ta paleta i ona pójdzie pierwsza. Sądzę, że będziemy ją do grudnia sobie tak gdzieś mniej więcej wrzucać, bo nie sądzę, że będzie jakoś mega zimno. I od grudnia, w zależności jakie temperatury będą, przejdziemy sobie na ekogroszek. Tutaj jest Eco Premium Plus. To jest już taki 29 kilodżulowy, megadżulowy towar. On jest trochę mocniejszy, aczkolwiek powiem Wam, że jedne i drugie się dosyć fajnie palą. Tak więc słuchajcie, ja już taczkę załadowałem. No i co? Jedziemy. Taki to urok palenia opałem stałym.
Przesuń się. Okej. No to witam Was już w mojej kotłowni. Jak widzicie, nie było tutaj urzędowane, poza tym, że Teodor w wakacje tu wchodził, bo było w sumie najzimniej. No taka to jest akurat sytuacja, że latem jest to najzimniejsze miejsce, a zimą jest to miejsce najcieplejsze z temperaturami powyżej 30 stopni. Jak widzicie, szefowa sobie tutaj trzyma swoje cebulki.
Widzę, że szefowa nie sprząta tutaj.
A trochę się przykurzyło, ale wiecie, kto by tam w wakacje, kurde, wchodził do kotłowni i czas na to tracił. Tak więc te cebulki sobie zaraz zaniesiemy i dostaniemy się do naszego kotła. Powiem Wam, że w tym roku byliśmy mądrzejsi i zaraz po wyłączeniu naszego pieca w tamtym sezonie od razu praktycznie na drugi dzień żeśmy ten piec posprzątali, czyli wysprzątaliśmy całe wszystkie trzy komory, opróżniliśmy do końca ślimak i zrobiliśmy sobie tak zwany przegląd. Zobaczcie, tak wygląda nasz ślimak. On jest natarty smarem. Ja to zawsze sobie robię serwis, to nacieram smarem. Mam... O, Carbio Duo mało już jest, ale jest jeszcze trochę...
To muszę zamówić. To nie, to jest do George'a.
A, to nie. Słuchajcie, mam Carbio Duo jeszcze takie złote. Ono jest niby dla serwisantów. No i jako serwisant po prostu jak rozkręcam sobie to, ściągam ten zasobnik, wyciągam ślimak, sprawdzam, czy jest upalony, czy nie jest upalony i tak dalej. I to wszystko sobie smaruję, żeby sobie przez sezon to stało. Oczywiście uchylam troszeczkę lufty, żeby po prostu był przewiew, żeby ten piec nie korodował, ale powiem Wam, że bardzo ładnie to wygląda, a w zeszłym roku po prostu taki brudny stał do sezonu i jak wróciliśmy z urlopu, mieliśmy 17 stopni, a to był połowa września, także było już znacznie szybciej i zimno. To zamiast po prostu się cieszyć już ciepłem, że się wrzuca i się pali, to po prostu musieliśmy to wszystko wykonać zaraz już, wiecie, w zimnie, nie?
A mało tego, jeszcze nam śruba się zerwała.
Także w tym roku było lepiej. No i w zeszłym roku było tak, że wszystko wysprzątaliśmy, załadowaliśmy po full, nie? I ja muszę przepchnąć to pierwsze takie, wiecie, od naszego tutaj ślimaka, od podajnika, ten towar trzeba przepchnąć aż tam do retorty. No i co się stało? Śruba, która tutaj jest zabezpieczająca, po prostu się zerwała. No i te całe 100 kilo trzeba było wyciągnąć i po prostu to naprawiać. W tym roku będę trochę mądrzejszy, wrzucę trochę, przepcham jak dojdzie, żeby tej śruby nie obciążać, to dopiero później dosypię resztę, no ale mądry Polak po szkodzie. Zaraz wsypujemy. Do samych przygód z piecem w zeszłym sezonie to mieliśmy kilka, o których Wam nie mówiłem, bo akurat już po sezonie było. To na sam koniec w zasadzie sezonu mieliśmy takie sytuację, że dym z pieca zaczął się wydobywać tutaj do nas, do kotłowni. Jak wiecie, to jest jedyne miejsce w naszym domu, gdzie nie mamy wentylacji mechanicznej. Tu jest po prostu grawitacyjna. Tu mamy wlot, tu u góry jest wylot i tam jest wpinka do naszego komina. Tam jest przewód wentylacyjny. No i słuchajcie, zaczęło nam tutaj pikać, zadymienie, czujka dymu.
Alarm nam był.
Alarm wył, nie wiedzieliśmy się, co się dzieje. Coś zaczęło szwankować i już się bałem, że rekuperacja coś zaczęła po prostu, nie wiem, wysysać powietrze i jakby ten, wiecie, dwa osobne systemy zaczęły jakby ze sobą rywalizować na niekorzyść grawitacji, nie? Na szczęście, co się okazało, słuchajcie, my na samym szczycie komina naszego mamy tak zwany, to jest strażak, kogut? Wiecie, takie strażak, takie coś, co się obraca względem wiatru, żeby po prostu lepiej wam wiewało.
Strażak, no.
Ale w momencie, kiedy żeśmy budowali ten dom, to akurat skąpiliśmy grosza na ten element i ten strażak został zakupiony za niewielką kwotę i on nie jest na systemie łożysk. On jest tam na jakimś takim bolcu, wiecie, generalnie on się tam kręci, bo kręci i po 2 czy 3 sezonach generalnie on się nam zapiekł i już przestał się obracać. Dlatego w momencie, kiedy już się nie obracał, a wiatr na przykład zaczął w jego stronę wiać, no to wszystko nawiewał nam tutaj do środka i dlatego wypełniała się ta przestrzeń dymem. Teraz już jesteśmy mądrzejsi, teraz wiemy, że takie rzeczy trzeba serwisować. Ewentualnie, jeśli ten strażak jest psu na budę, to lepiej założyć zwykłą daszkę? Zwykły daszek i mieć z bani. Tak więc no, taka przygoda była, ale sądzę, że w tym roku takich przygód mieć nie będziemy. Tak więc słuchajcie, ja sobie wrzucę trochę towaru, mało, bo powiem Wam szczerze, że tych śrub zabezpieczających to mam tylko jedną sztukę zainstalowaną. Tutaj muszę jechać do sklepu i ich dokupić. No i co? Odpalamy ten sezon. Tak więc tyle wsypałem, więcej nie wsypuję. Teraz muszę to sobie wszystko pouruchamiać. Od zeszłego roku mamy założony... Co to jest?
Analizator spalin.
Analizator spalin. I powiem Wam szczerze, że nawet dobre to jest naprawdę ustrojstwo. Mimo tego, że nie mam tutaj sterownika do niego, bo ze sterownikiem to w ogóle by było bajka, ale dzięki niemu zaoszczędziłem na pewno trochę paliwa, dlatego w tym roku go też podłączam. No i co? No widzicie, że tu nikt nie przychodził. Ostatni raz tu chyba kurze odkurzałem z jakiś miesiąc temu.
Także się trochę, no ale posprzątamy. Tak więc odpalamy, zobaczcie, nasz piecyk już się uruchamia.
Ale żeby nie było, w domu nie mamy takiego bałaganu, tylko tu nikt nie sprząta.
No bo tutaj to jest taka, wiecie, no,
Ziemia niczyja.
kotłownia. Tak więc jak widzicie, możemy, <coughs> przepraszam, już zauważyć, temperatura wody w naszej podłodze to jest 17 stopni. Temperatura zadana 55, ktoś tu coś grzebał. 55 to jest minimalna temperatura, żeby po prostu utrzymać, wiecie, jakby na tyle małą wilgotność pieca, żeby nam się nic nie wykraplało. I wchodzimy sobie w pracę ręczną, dajemy podajnik i on teraz nam będzie przepychał do naszej retorty. Tu zobaczcie, już sobie deseczek nabrałem. Ja to głównie rozpalam taką podpałką do grilla, wiecie, taką, ale nie, no taką, wiecie, albo białą, albo taką brązową, ale nie mam jej, mam trochę desek, to więc deskami sobie rozpalimy.
Chemiczny.
I sądzę, że też powinno być ok. Co do samego bojlera, zobaczcie, my tutaj bojler mamy oczywiście ustawiony tak, że w lato on chodzi nam na prądzie, bo my nie palimy przez cały rok. Teraz po prostu trzeba będzie wyciągnąć wtyczkę i on się nam z automatu przełączy po prostu na grzanie już za pomocą naszego pieca. Dla nas to jest wygodne, to się sprawdza, my się nie musimy tutaj z tym przejmować. W zeszłym roku, tak jak pan Zenek, który jest ze mną od samego początku, przewidział, żeśmy spalili, bo zobaczcie, ja od samego początku prowadzę tutaj moją dokumentację odnośnie zużycia tego prądu, tego wszystkiego. Spaliliśmy, no nie mam podsumowania,
1600 chyba.
ale jest 15 wsadów, to nie 1600, to jest 1500 kilo, jeśli już. Aczkolwiek ostatnie wsady mogły nie być pełne, ale przyjmijmy, że 1,5 tony żeśmy spalili. W zeszłym roku nawet trochę, wiecie, pogrzało i my mieliśmy w domu 22 stopnie, w zasadzie w sypialni było 20 chyba 1 ustawione, natomiast w naszej łazience tych stopni było ze 23 albo 24. Tak więc no powiem Wam szczerze, że jak na taki dom, który ma 106 metrów kwadratowych, no nie jest to zły wynik, zważywszy na to, że wiecie, no to nie są jakieś te normy najnowsze, gdzie trzeba mieć 20 cm grafitów na zewnątrz, a i tak daje radę. Tak więc tak to wyglądały poprzednie lata, a widzicie, że 1500 kg w 21, 1500, no to tak mniej więcej do 1,5 tony ten nasz dom potrafi wciągać. I wpisujemy, tak więc mamy sezon piąty, pierwszy zasyp. Mamy dzisiaj 9 października 2023 roku. Dajemy 4 worki klasika.
I jest godzina 11:45. Moi drodzy, sezon się zaczyna. No i powoli zaczynamy rozpalać. Muszę wam powiedzieć, że nie lubię tego pieca rozpalać. Naprawdę. Chyba kurde, muszę otworzyć ten szyber. Nie lubię tego pieca rozpalać. Naprawdę jest kurde mega, mega niewygodnie, jeśli chodzi o dorzucanie, ale na szczęście robimy tylko raz w roku. Piszcie w komentarzach, jak wy rozpalacie swoje piece na ekogroszek. Od razu muszę powiedzieć, że ekogroszku jest tylko jeden, ale również czekamy na inne kanały, które też zaczynają sezon, na przykład Kocisko, który też pali ekogroszkiem, tak więc życzę w tym sezonie udanych, kurde, spalań, <laughs> żeby mało towaru szło, a temperatura była jak największa. No, tak więc to już się powoli rozpala, na razie go wyłączyłem. Chodźcie, zobaczcie teraz na manipulatorze, ile my mamy naszych temperatur. Tak więc widzicie, że w domu mamy teraz 19,2 i 18,9. Wilgotność jest 67, na godzinę nie patrzcie, bo nie ustawiony, bo ostatnio wymieniałem ten, co wymieniałem?
Powrót do przyszłości 2006. Filtr?
Akumulator od alarmu, tak więc, ale to wiecie, tak więc rozpalamy i sądzę, że jakieś 24 godziny, może nawet nie, mamy godzinę 12.
A, akumulator, no.
Zobaczymy, ile stopni będzie o godzinie 20. Czy już się na tyle ten dom nam dogrzeje, że będzie odpowiednia temperatura już taka docelowa, czyli 22 stopnie. Każdy, kto pali na paliwo stałe, wie, że to pierwsze rozpalenie po sezonie jest najbardziej kaloryczne, no bo trzeba te mury, jednak tą posadzkę wygrzać, zwłaszcza jak mamy podłogówkę. To tej temperatury nie podniesiemy tak od razu, tylko to będzie po prostu wymagało czasu. Ale widzimy się, jak już będzie cieplej. 20. Zapraszam do kotłowni. Idziemy zobaczyć, jak się pali. Już trochę godzin jest. I teraz tak. Według manipulatora z alarmu mamy 21,5 stopnia w salonie. 20 stopni mamy w naszej sypialni, tak więc się dogrzewa.
A podłoga cieplutka, no.
Podłoga się grzeje. Słuchajcie, chodzi sobie to ładnie. Towaru zeszło, trochę zeszło, bo jak dosypałem, to było mniej więcej tyle, no to widzicie, że jest wyrwane. Tak więc to no, pierwszy rozruch najwięcej tego wszystkiego wymaga.
Ale powiem Wam, że bardzo dużo ludzi teraz, jak jechaliśmy gdzieś do miasta, już pozapalało właśnie dzisiaj czy też wczoraj swoje piece, no bo to już jest ten moment. Na tą chwilę mamy godzinę 20, a na dworze jest raptem 3 stopnie, tak więc nic nie wskazuje, że będzie cieplej. Wiadomo, że jeszcze będą ciepłe dni, gdzie będzie nawet temperatura 21 stopni w cieniu. No ale to wiecie, tak naprawdę dogrzejemy się trochę słońcem, ale podłoga nasza będzie wychłodzona, więc lepiej po prostu uniknąć przechłodzenia naszych podłóg. Po prostu w momencie, kiedy będziemy się dogrzewać słońcem, no to ten piec, czy tam wasze pompy ciepła, czy co tam macie, wtedy nie będą pracowały na takich intensywnych obrotach i też mniej będziecie wtedy spalać, a w domu mamy bardzo duży komfort cieplny. Od razu wilgotność nam spadać, no pamiętajcie, że jak nie grzejemy, no to ta wilgotność od razu będzie większa. No, słuchajcie, jestem bardzo zadowolony z tego, jak to działa. W tym roku nie przewiduję żadnych problemów. Możecie zobaczyć, jak się teraz pali. Na razie jesteśmy na trybie odstawienia. Tak więc widzicie, że cały czas pompa obiegowa chodzi. Nasze elektrozawory są pootwierane, jeszcze będzie dogrzewać, ale sądzę, że jeszcze tak gdzieś maksymalnie 4 godziny i tą temperaturę docelową 22 stopni i 21 w naszej sypialni utrzymamy. Tak więc widzicie, że jak ktoś ma ogrzewanie podłogowe, no to to nie jest taka prosta sprawa, żeby zagrzać nasz dom, ale słuchajcie, jak już będzie trzymać, już się dogrzeje, to nawet jakby wam prądu brakło, to 2 dni spokojnie nie zmarzniecie. No, piszcie w komentarzach, czy wy też już zaczęliście grzać, jakie temperatury przed rozpaleniem waszych ogrzewań były u was w domu, bo u nas było 19 stopni, no i co? Trzymajcie się ciepło. Do następnego.